Na dzisiejsze zajęcia będziemy potrzebować plastelinę, papier do pieczenia lub folię, wałek, nożyczki, białą kartkę, ołówek, tasiemkę lub sznurek.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Czasami w naszym życiu jest tak, że ktoś bliski musi nas opuścić na jakiś czas. Różne są powody takich rozstań. Częstą przyczyną rozłąki jest wykonywana praca, wyjazd służbowy, który łączy się z długim okresem nieobecności w domu. Zdarza się również, że nie znamy powodów wyjazdu albo ich nie rozumiemy i pozostaje nam tylko zaufać drugiej stronie i pogodzić się z jej decyzją. Wyjazd bliskiej osoby powoduje to, że czegoś nam zaczyna brakować. W naszym sercu pojawia się jakaś pusta przestrzeń, którą ciężko jest wypełnić. Pociechę daje możliwość kontaktu z tą osobą przy pomocy telefonu lub internetu. O takiej rozłące mówi dzisiejsza Ewangelia. Zbliża się moment odejścia Pana Jezusa z tego świata. Jezus wraz z uczniami znajduje się w wieczerniku. Tutaj spożywają ostatnią wieczerzę. Za chwilę udadzą się do ogrodu Getsemani, gdzie po modlitwie Pan Jezus zostanie pojmany. Zanim jednak to nastąpi, Jezus przygotowuje uczniów na czas rozłąki. Daje im wskazówki co do tego, jak mają przeżywać Jego odejście do Ojca. Z pewnością uczniowie nie rozumieją jeszcze, dlaczego musi odejść. Jezus zapewnia jednak, że nie zostawi ich z pustką w sercu, nie zostawi ich sierotami. Jego obecność wśród uczniów będzie kontynuowana przez Pocieszyciela, czyli Ducha Prawdy, który będzie im zawsze towarzyszył. Dzięki Duchowi Świętemu będą mieli nieustanną łączność z Jezusem. Również i nas Pan Jezus nie chce zostawić z pustym sercem i udziela nam swojego Ducha. Dzięki obecności Ducha Świętego mamy nieustanny kontakt z Jezusem. Duch sprawia, że widzimy Jezusa. To widzenie różni się od zwykłego oglądania kogoś. W tym widzeniu chodzi o przeświadczenie, odczuwanie i przeżywanie tego, że Jezus żyje.
Duch Święty sprawia, że choć nie widzimy w taki naturalny sposób Jezusa, to jednak czujemy Jego obecność i bliskość.